Hello, hello widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj potwieramy sobie skrzyneczki na trybie Jester. Yy, ja w ogóle już nagrywałam taki odcinek wcześniej i zdradziłam wam fajną skrzyneczkę na trybie Jester, więc zobaczymy. Miejmy nadzieję, że teraz wyleci fajny drop. I słuchajcie, wyniki z poprzedniego odcinka o skina za piętnaście złotych są już na moim serwerze na Discordzie. W tym odcinku również można wygrać skina, jak zawsze. <laughs> Jedyne co trzeba zrobić, to wiadomo, używać w sklepie mojego kodu Oliwka oraz w trakcie odcinka powiem hasło, które trzeba będzie zapisać w komentarzu. Wiadomo, też zasubskrybować mój kanał, zostawić lajka. I słuchajcie, cały czas trwa konkurs, do wygrania są skiny o wartości tysiąca złotych. E, tutaj już robiłam wcześniej taki konkurs, w maju robiłam. Też e, <laughs> były do wygrania skiny o wartości tysiąca złotych. Tutaj możecie zobaczyć, trzy osoby sobie wygrały. Czy wiadomo, że trzy, trzy skiny, trzy osoby, ale wiecie o co chodzi. Jeśli chcielibyście wygrać U S P A, musicie doładować za osiem czterdzieści z moim kodem, e, na Digla piętnaście i na rękawiczki trzydzieści. No, więc w sumie wszystko Wam powiedziałam. No i zachęcam do udziału. No i możemy sobie robić bitewki, dobra. Kurde, już mi się pomyliło. Więc to jest ta skrzynka, e, który, z której często mi dropi coś fajnego. Zobaczymy. Może teraz wydropi. Kurde, bitwa za pięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych. W ogóle nie mówiłam, ale na ten odcinek mamy budżet jakoś tam było około dwóch tysięcy. Dobra, jak na, jak na razie lipa, ale nie ma co. cztery procent na kosę. Boże święty, słabo leci teraz. Dobra, chociaż, chociaż nie jesteśmy tak mocno stratni dzięki temu U S P-owi. Chociaż nie, no dużo jesteśmy. Dobra, może spróbujemy sobie te tańsze skrzyneczki pootwierać teraz. Yy, I weźmiemy znowu tego Ultra Case'a, naprawdę. Liczę, że w końcu coś dropnie z tej skrzynki. Dobra, zobaczymy, może ktoś dołączy do nas. Albo dobra, weźmiemy sobie bota. O Boże święty. Dobra. O Jezus Maria. Ale nie ma co, nie ma co. Dopiero się zaczną moje ulubione skrzynki. O kurde. Z Medium Case Asimov. Kurde, szkoda, że nie lepszym stanie. Boże święty. Boże święty, to i dropnął jemu, ale nie mi. Ja pierdzielę, nie wierzę.
Ja pierdzielę, co sobie bot zarobił. No widzicie? Mówiłam, że dropi z tych skrzynek, ale nie mi niestety. Dobra, mamy jeszcze tysiąc złotych. Trochę ponad tysiąc złotych. Dobra, co by można sobie tutaj wziąć takiego fajnego? Chociaż wiecie, może po, po prostu sobie pootwieramy skrzyneczki i zobaczymy, czy wyleci coś fajnego. Ja pierdzielę, kosa przeleciała. Dobra, jeszcze raz sobie otworzymy tego boksa. O Jezus Maria. Dobra, ile mamy jeszcze pieniążków? siedemset sześć złotych, dobra. Kurde, za trzysta dziewięćdziesiąt skrzynka. Kurde. Ja pierdzielę, prawie wulkan był. Albo jest wulkan? Nie. Boże święty. Dobra, wiecie co? Coś sobie tutaj sprzedamy, żeby jeszcze sobie dalej pograć. Może jeszcze raz tutaj tą skrzynkę? O kurde. A nie, dwieście trzydzieści siedem złotych. Ja pierdzielę, dobra. Weźmiemy sobie inną skrzynkę w takim razie. Może tego ultra case'a teraz? Znowu? Ja pierdzielę, już myślałam. Ile mamy? sto dziewięćdziesiąt osiem złotych. Ja pierdzielę. sześćdziesiąt złotych mamy, dobra. Nie no. Ponad dwa tysiące złotych poszło, nawet nie wiem, czy, trzy, czy nie trzy. Kurde, ale gdyby temu botowi kosa nie wyleciała, to naprawdę. W sensie, żeby nam wyleciała zamiast botowi. A pierdziele, no nie wiem, co dzisiaj jest. No, więc dziękuję wam bardzo, widzowie. A nie, słuchajcie, zapomniałabym. Eee, <laughs> Jezus Maria, dzisiaj jakaś taka, nie wiem, nieogarnięta jestem. Eee, słuchajcie, hasło, które musicie zapisać w komentarzu, żeby wygrać skina o wartości piętnaście złotych, to jest kolor, niech będzie teraz szary. Więc zapisujcie w komentarzu kolor szary i wynik jutro będą na moim serwerze na Discordzie. Więc dziękuję wam bardzo za obejrzenie odcinka. Trzymajcie się do następnego. Pa, pa.